Paczki za 725 tysięcy, a oprócz tego mamy nową drużynę Euro Path to Glory, gdzie między innymi mamy Cristiano Ronaldo, mamy Antoine Griezmanna, mamy Havertza i no dwóch z tych trzech zawodników już się pożegnało z Euro. Natomiast jesteśmy w trakcie reaktywacji tego kanału, więc będę bardzo wdzięczny, byczku, za łapeczkę do góry pod tym odcinkiem i daj znać w komentarzu, czy ty coś trafiłeś z paczek z ikonami, z paczek za 700 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście wszystkich zapraszam na streama, LisekHD Stream na Twitchu. Link w opisie, zostawcie sobie followka, bo streamki są regularnie w godzinach 19, 20, 21. Jedziemy z paczkami wszystkimi, które w ostatnim czasie otworzyliśmy. Czy coś dobrego przyniesie nowy PTG? Jest! Jest! Ale oddało! Tylko, nie no, to musi być ten Højlund. 5 na 5? 5 na 5 Højlund. Ile on kosztuje w tym momencie? Dobra, nawet się nie zastanawiam, po prostu go biorę. Tylko, czy to jest ten Højlund, bo ja nie wiem, czy on miał jakieś wersje. On jest taki tani? Czy on kosztował z 2 miliony na początek? A, przez to, że Dania odpadła, no tak. Natomiast to jest fenomenalna karta. Podobno te piki są sympatyczne. Tak mawiają ułanie, ale ułanie widzę, że mnie chyba oszukali. Podobno tu ikony lecą. No, zajebiste ikony. Dzięki, że ktoś mi powiedział, że zajebiste tu karty lecą. No, super. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Dobra, o to chcę otworzyć za 35. I tu już nic nie leci. Ty, no już koniec. Już ikony finito chyba, co? Zakończymy swój żywot. O, ale będzie testing! Ale będzie testing! O, to! Ale będziemy testować! Na wypożyczenie, ale zawsze. Mi się to podoba. Ej, oj, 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 fineski ma. Mamy 100% szans na trafienie ikony wielkich nazwisk. Ciekawe, czy to będzie Liszka. 725 tysięcy na main account. Hiszpania, dobra, jest spoko. Będzie double walkout, double walkout icon. Mamy ikonę Carlesa Puyola i jeszcze Trezeguet, co? Aha. Aha. No, powiem wam szczerze, że tego to ja się nie spodziewałem. O, i Trezeguet. O, można, no można, no można, można, nie? Ja bym to nazwał hat-trickiem klasycznym. Ja pierdziukam. Patrz, bo zapomniałem, że ja mam tutaj tyle przestrzeni za sobą, że ja mogę tutaj świecę zrobić. Ała. Ała, ale zrobiłem. Kolejna paczka za 7... Oj. Kolejna paczka za 725 tysięcy, let's go! No, już jest coś innego. Już... A, to hero. Okej, myślałem, że chociaż dwie ikony będą. Carles Puyol. Ja. Ja. Ja.
Ja. Jak się nie darzy. Ja. 20x85 plus, 2 razy 88 plus, ikona gwarantowanych nazwisk. Brazylio, proszę bardzo, bym prosił, żebyś przybyła. PP, Anglia, ikona, McManaman, dobra, czyli będzie jedna ikona. I Trezeguet. Ashley Cole. Ja cię kręcę. O, jaka dramatyczna paczka. I Desai. Okej, czyli dwie ikony jednak. Jaka dramatyczna paczka. Oj, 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 oj. Ale tutaj nie dało. Nie wiem, co mam powiedzieć więcej, ale Ashley Cole. No Grimaldo lepszy. Grimaldo lepszy na pewno. Ależ słaba paczka. Ale słaba paczka. Oj, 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 oj. Trzy piki, 85 plus. Czy będzie się darzyło? Póki co średnio najeża. No, overallowo wysoko jesteśmy, natomiast to i tak nie są zwroty nawet. Ach, czemu to nie dało nic? Ej. Crazy, crazy, crazy. 1, 2, 3. Polska. Frankowski. O, Copa America, Brazylia. Jan Kuto. Oj, znowu jest Copa Libertadores, a tam chyba nie ma dobrych kart. Machado. Jedziemy. Great of the Game, Team 2 Pack. Zobaczmy, co tutaj będzie się kryło. Czy jest tutaj coś możliwe, że coś fajnego, coś fajnego. No wiadomo, że Icon. Holandia? SPD Rijkaard, no tak. A może Gullit? Nie, no Gullit chyba ma SPK. A nadzieja jakaś tam była, co? Pierwsza liga, moje nagrody za pierwszą ligę. I bierzemy oczywiście drugą opcję, która jest najbardziej obfita. Wtedy się darzy. Jak bierzecie drugą opcję, to się darzy bardzo mocno. Zobaczymy, czy było warto grać do godziny 2 w nocy i wbijać tą pierwszą ligę. Paczek jest od zajebania. Trzeba to sobie powiedzieć szczerze, od zajebania. Ale pytanie, czy było warto? Jeden z czterech wszystkich toców. O, mnie ten João Felix troszeczkę tutaj ekscytuje. I to była tak duża ekscytacja, że chłop też się podekscytował i se z karnego w słupek przydupcył. To wezmę go. Z szacunku do João Felixa. Dobra, i teraz co? Mamy 45 paczek i se otwieramy te 45 paczek. Ja mówię, że odda i może odda Viniciusa. Paczka najlepsza, najlepsza paczka. Dobra, to będzie double walkout, więc to nie ma znaczenia w sumie. Carvajal. To jest 92 Carvajal, tak? Okej. I teraz EG. I teraz EG. I to było podsumowanie naszego w ogóle jestestwa, nie? Ale z prawej to nie będzie. Bonmati? Charles. Okej. I jeszcze Sergio Busquets. Przewiduję dzisiaj soczystą przyszłość. 5x85 plus, let's go. O, ikona. Brazil. Dobra. Dobra, będzie double. Oj. Będzie nie, Trezeguet jest z lewej zawsze, więc Trezeguet nie będzie z prawej. Ale będzie Xabi Alonso pewnie, co? Oj, Rijkaard. No ale nie można powiedzieć, że źle. 92 plus. Van Dijk.
Kto to jest? Summerville. Ale Nkunku. Gwarancja wielkich nazwisk. Otwieram pakę. 40x84+. Dużo, dużo będzie 84+. I 5x87+ i gwarantowana jedna karta wielkich nazwisk. Chciałbym tutaj ikonę. Chciałbym tutaj ikonę. Nie, dobra, no chciałbym ikonę. Co ja mówię? Ja bym chciał tutaj coś dobrą ikonę. Jest ikona, dobra. Holandia. Dobra, to będzie double ikona. Double ikona będzie. No, no. Rijkaard. No, Rijkaard. Pierwsza dobra, dobra. I co to jest? Cole. No i zajebiście. Marchisio! Dobra, dobra, Marchisio, tylko on kosztuje 100 tysięcy. Ej! I jeszcze Sanchez. To co, trzy ikony? Cztery ikony? I jeszcze Hero? Dobra, ej! Paczka taka bym powiedział. No dobra, nie narzekam, nie narzekam. 3 razy 85 plus. To piki, które oddadzą. O, dobra, Rodri spoko. Spoczko, spoczko. Uuu, uuu, i... Okej, dobra, ten ostatni taki bym powiedział dziadostwo. Ja to dla was zrobię ten challenge tak naprawdę. O! O! Nie. I jeszcze nie. Albo będzie double walk. Nie, dobra. Tylko żeby to nie był zwiastun. Żeby to nie był. Trezeguet, Trezeguet. Xabi. Come on. Come on. Jedna karta z drugiej drużyny Big Names. Może będzie to... Boże, nie. Nie, jeszcze Marchisio. Matko jedyna, matko jedyna, Chryste Panie. Ale szkoda. Chociaż ten Marchisio, nie wiem, czy ja bym go, kurczę, nie wytestował w sumie. Bo on ma, on nie ma finezji, to odpada. Szkoda, odpadasz.